Po pierwsze, dziękujemy bardzo i na pierwszym miejscu wymieniłbym tutaj naszych niezastąpionych kibiców. Myślę, że nawet między sobą rozmawialiśmy na ten temat, jak bardzo w szoku byliśmy, ile kibiców specjalnie na ten turniej przeleciało pół świata, żeby nas oglądać, żeby nam dopingować. Poza tym, co robimy na boisku, to jest chyba największa siła polskiej siatkówki. Dziękujemy jeszcze raz. Dziękujemy bardzo sponsorom, wszystkim, którzy sprawiają, że uprawianie naszej dyscypliny jest możliwe, że walka z tymi najlepszymi jest możliwa, jest realna, nie jest tylko jakimś wymysłem. A na końcu ja osobiście chciałbym podziękować tym chłopakom, którzy tutaj siedzą, chłopakom i pani Róży, którzy tutaj siedzą obok mnie. To był bardzo trudny sezon kadrowy. Dla mnie osobiście, myślę, że dla całej drużyny również. Ale kończymy go w moich oczach bardzo pozytywnym akcentem. W turnieju, w którym faworyci rozczarowywali, zawodzili. My gdzieś ten swój poziom utrzymaliśmy. Wszystkim krytykującym, bardzo ostro oceniającym ten występ dedykuję ten brązowy medal i mam nadzieję, że w przyszłości to będzie ten najgorszy z tych, które ta drużyna wygrywa. Dziękuję bardzo.